Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz jestem świeżo po przebytej chorobie i dawanie w gazik mogłoby nie wyjść mi na zdrowie, ale za to na zdrowie wyjdzie mi poruszanie się troszkę. I właśnie jestem, słuchajcie, w trakcie grabienia wybiegów. Zwróćcie proszę uwagę, ile piór leży na wybiegach. Kury pierzą się na potęgę, na potęgę się pierzą. Po prostu już dawno nie widziałem takiej ilości pierza. Można byłoby zrobić z tego poduszkę albo nawet kołdrę. W każdym razie, słuchajcie, po krótkiej przerwie w nadawaniu wracam do nagrywania. Ale co to za przerwa była? Wielka mi przerwa. Jeden dzień przerwy. Nic się przecież nie stało. Każdy ma prawo być chory. No ale nic. Posprzątać wybiegi trzeba. Natomiast co tutaj nowego w kurniku Kazika? Co tutaj się wydarzyło? Ewentualnie co tutaj się wydarzy? Nawiązując do tytułu, bo tytuł być może uznacie za lekko kontrowersyjny, więc nawiązując do tytułu, Gra o Tron w kurniku Kazika. Tak, tak, Gra o Tron, ale dlaczego taki tytuł? Dlaczego Gra o Tron? Jak w serialu. Co prawda ja tego serialu nie oglądałem, natomiast z tego co wiem, zapewne wielu z was oglądało i z tego co wiem, wiele osób uważa, że jest to świetny serial, że jest to świetna produkcja. Mimo wszystko, że pojawiające się w serialu postaci cieszące się sympatią widzów, ni stąd, ni zowąd znikały z serialu. Jakiś tam ulubiony bohater. Aż tu nagle nikt się nie spodziewał i pyk, bohatera nie ma. I niewykluczone, że właśnie tak stanie się w kurniku Kazika.
Właściwie to już pomału się tak dzieje, bo z dnia na dzień mam coraz mniej kogutów. Koguty idą do wysyłki. Jeszcze co prawda sporo zostało. W poniedziałek wysyłałem dwa. W niedługim czasie pojadą znowu dwa. I znowu jakiś jeszcze pojedzie, więc dzieje się, dzieje się. Natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że być może młode koguty nie są jeszcze waszymi ulubionymi bohaterami w kurniku Kazika. Natomiast niewykluczone, że zdarzy się tak, że któryś z bohaterów albo któraś z bohaterek, którą dobrze albo którego dobrze znacie, któregoś pięknego dnia po prostu wyjedzie z kurnika Kazika. Będzie to dla wszystkich być może wielkim zaskoczeniem, <laughs> wielkim szokiem na kanale. No ale tak jak w Grze o Tron, aby serial był ciekawy, to coś musi się po prostu dziać. Więc zobaczymy. Taki pomysł przyszedł mi do głowy, kiedy leżałem sobie chory. I zobaczymy, czy będzie realizowany, czy nie. W każdym razie spodziewajcie się zmian w kurniku Kazika. Zmiany muszą być, tak jak powiedziałem, aby coś się działo, aby sytuacja była dynamiczna, więc również dynamicznie musi się tutaj zmieniać od czasu do czasu to czy owo. Nie zdradzę wam dalszych szczegółów, bo wtedy nie byłoby to żadnym zaskoczeniem taka zmiana. Natomiast uchyliłem rąbka tajemnicy, a wy teraz możecie spekulować i zgadywać, co też miałem na myśli. Jak widzicie, kury się gdzieś pochowały, nie mają dzisiaj parcia na szkło, nioski są na zielonym wybiegu, kochiny w ogóle gdzieś pod kurnikami, w tujach. Jak widzicie, one są, ale się pochowały. Zanim przejdę do pana mecenasa, bo za chwilę zabiorę was w odwiedziny do loży VIP-ów i promotorów, skoczę jeszcze szybko po taczkę, bo jeśli zostawię tutaj tak zgrabione to, co tutaj zgrabiłem, czyli to pierze i jakaś tam stara trawa, to jak odejdę, to one mi to po prostu szybko rozwalą. Więc idę po taczkę.
I za chwileczkę widzimy się z powrotem. O, zobaczcie, tutaj już trwa wielkie rozgrzebywanie tego, co Kazik tutaj zgrabił. Nie ma uciekać. Znacie taką technikę? Nabierasz nogą i wrzucasz. Ale czystość musi być zachowana, niezależnie od tego, jakiej techniki sprzątania kto używa. Ważne, że sprząta, bo nikt nie lubi wejść po jajka na wybieg i wdepnąć w coś brzydkiego. Ale dobrze, słuchajcie. Dostałem również list od fanki Kurnika Kazika. Za chwileczkę wam ten list pokażę. Może nie w całości, ale na pewno pokażę wam rysunki, jakie zostały załączone do tego listu. Autorką listu jest 7-letnia Lilia, która również posiada 7 kur, 7 lat, 7 kur. No, Lilia. Ciekaw jestem, czy jak będziesz miała 30 lat, to czy będziesz miała 30 kur? <laughs> Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. Do twojego listu za chwileczkę dojdziemy. Ja tutaj skończę sprzątać i zabiorę was do pana mecenasa. Wybiegi zgrabione, nieczystości wywiezione, więc teraz mogę zabrać was do loży VIP-ów i promotorów. Dla nowych widzów, dla tych, którzy jeszcze nie orientują się, co to takiego loża VIP-ów i promotorów. Więc szybkim słowem powiem, że jest to ta oto instalacja, która powstała tutaj z inicjatywy widzów Kurnika Kazika i wszystkie te osoby, które są tutaj wpisane na tej tablicy u szacownego pana mecenasa. Cześć mecenas. Są to osoby, które w taki czy w inny sposób wspomogły rozwój kanału jako takiego, rozwój Kurnika Kazika. Osoby, które wspomogły i wspomagają żyjące tutaj kurki, wysyłając W takiej czy w innej formie pomoc, dzięki której to pomocy mogę kupować jedzenie dla tych ptaków i rozwijać kanał Kurnik Kazika. A sponsorami dzisiejszego odcinka są osoby takie jak Piotr Rosik, który zakupił u mnie dwa koguty dla swoich niosek. Pojechał do Piotra, pojechał do niego Johan i pojechał do niego Bruno. Bruno, który również był kogutem po Hansie. Zobaczcie, nie wiem czy widać, Hans dostaje w tej chwili nowego ogona. Zresztą może podejdę tutaj. Ostatnie dwa pióra z ogona Hansa zaczepiłem tutaj, bo Hansowi rośnie już nowy ogon. No kury są w okresie pierzenia, więc nie wyglądają może jakoś spektakularnie, ale już niedługo Hans będzie miał nowy, piękny i wspaniały ogon. Mam nadzieję, Piotr, że koguty, które do ciebie pojechały, będą się u ciebie dobrze sprawowały. Dziękuję tobie za wsparcie, jakie okazałeś dla Kurnika Kazika, dla żyjących tutaj ptaków. Twoje miejsce w loży VIP-ów i promotorów jest tutaj. O, a kolejną osobą jest Wojtek. Wojtek Szy. Wojtek Szy. Nie wiem, czy mogę, czy nie, więc nie użyłem nazwiska w całości. Natomiast Wojtek również zakupił u mnie dwa ptaki, a płacąc za nie dorzucił jakąś tam cegiełkę, za którą będę mógł kupić coś dla moich kurek. Przedstawicielką płci pięknej jako jedyną dzisiaj jest Lilka z Dziedzinka. Lilka, twoje miejsce w loży VIP-ów i promotorów, jako że lewa strona jest bardziej zapełniona, twoje miejsce będzie tutaj, pod Rancho Rewizor. Rancho Rewizor. Przy okazji serdecznie pozdrawiam wszystkie koniki z rancza. O, Lilka z Dziedzinka również wsparła kurki w kurniku Kazika, ale to nie wszystko, bo tak jak wspomniałem wcześniej, Lilka, czy też Lilia napisała do mnie list, który wam w tej chwili pokażę, ale żeby było go dobrze widać, to przejdę sobie na wybieg do niosek. Oto on, oto list.
I co tutaj jest napisane? Dzień dobry Kazik, mam na imię Lilia, mam 7 lat i mieszkam w Dziedzinku. Też mam 7 kur. Lilia przysłała wsparcie również dla moich kur. Bardzo ci, Lilia, dziękuję. Jestem za to bardzo wdzięczny. W imieniu własnym, jak i w imieniu kurek. Raz jeszcze serdecznie Tobie dziękuję. Ale to, co najbardziej mi się podoba, to są rysunki. Rysunki od Lili i zobaczcie, wyglądają tak. 7-letnia dziewczynka, słuchajcie, nioska, to jest, rozumiem, że to jest taka pomoc naukowa do rozpoznania gatunków kur. Nioska, silka, pewnie wiadomo, jak czarna to Halina, i kochin. Kolejny rysunek to są kury. Kury Lili. I mamy tutaj tak. Mamy tutaj Halinę. Mamy tutaj fajansa. I mamy tutaj, jeśli się nie mylę, to jest tutaj napisane puszka. I teraz zastanawiam się, czy korzystać z tej pomocy, którą pokazałem wam wcześniej. Halina, czyli Halina będzie silką, tak? Ale może się mylę. Fajans będzie nioską, a puszka będzie kochinem. Jeśli tak, <laughs> to super, a jeśli się pomyliłem, to bardzo przepraszam. Na kolejnym rysunku zobaczymy samą autorkę listu. Lilia, mam 7 lat. No piękne zdjęcie. Piękne zdjęcie. Serdecznie ci, Lilia, dziękuję. A teraz moje cacko ulubione. Zdjęcie Kazika. Zobaczcie. Tada! Kazik we własnej osobie. No strasznie mi się ten rysunek podoba. Nie wszyscy zapewne wiedzą, co to za ubranie, w które ubrany jest tutaj Kazik na tym rysunku. Ja oczywiście wiem. Ciekaw jestem, czy wy wiecie. Jeśli nie wiecie, to wam powiem. Lilia ogląda również drugi kanał Kazika, no bo skąd wiedziałaby, jak Kazik wygląda, że wygląda jak Brad Pitt. <laughs> No i ten strój, no i ten strój. Jest to strój motocyklowy. Kazik jest tutaj ubrany w buzer. Ci z was, którzy nie wiedzą, co to jest buzer, zapraszam na mój drugi kanał, czyli Enduro Concept Garage. Jak sobie go pooglądacie, ten czy jeden czy drugi odcinek, to zapewne dowiecie się, co to jest buzer.
Lilia, serdecznie jeszcze raz dziękuję Tobie za wsparcie dla kurek Kazika. Dziękuję Tobie za list, który do mnie napisałaś i przysłałaś. A ja już pomału się z Wami żegnam w tym odcinku. Wrócę jeszcze tutaj do loży VIP-ów i promotorów, bo dla wszystkich, wszystkich VIP-ów i dla wszystkich promotorów, czyli dla Was, kochani, wielkie, ale to wielkie brawa. A w tym odcinku to już wszystko. Serdecznie pozdrawiam wszystkich oglądających. Dziękuję niniejszym za oglądanie. Mówił do Was Kazik. Może idę dawać w gazik, kto wie. W każdym razie my widzimy się w kolejnym odcinku.